W naszych oczach doszło do strategicznego zwrotu geopolitycznego, a mianowicie doszło do odwrócenia punktu ciężkości, to znaczy się rzecz polega na tym, że interwencja państw azjatyckich na teatrze działań wojennych w Europie dokonuje bardzo dużego, bo wręcz historycznego przewrotu, na co nieszczególnieśmy zwrócili uwagę. Ja nazywam się Piotr Zych, zapraszam do Polityki Wielkich Obszarów, zapraszam Was do komentarzy, do lajków, do subskrypcji i oczywiście zapraszam również do moich książek. Należy wziąć pod uwagę sytuację taką, że pewne schematy myślenia mają to do siebie, że tworzą w nas pewną rutynę, pewne nawyki, które z góry nas układają i porządkują nam fakty. Jak do tej pory, generalnie rzecz biorąc, stoimy wobec sytuacji, w której w Stanach Zjednoczonych dyskusja strategiczna, nazwijmy ją tak, dotyczy tego, że Stany Zjednoczone powinny skoncentrować się na Pacyfiku i tam szukać swojej szansy na to, żeby odzyskać swój prymat w polityce wielkich obszarów. Niemniej w międzyczasie doszło do tego, że niepostrzeżenie z polityki wielkich obszarów weszliśmy z kolei w geopolityczną wojnę strategiczną. Ona z jednej strony opiera się na osi konfliktu zbrojnego w oparciu o wojnę rosyjsko-ukraińską, natomiast z drugiej strony jest związana z całą masą dylematów związanych z ekonomią i oddziaływaniem politycznym na poziomie globalnym. I tutaj dochodzi do takiej sytuacji, w której małe, mało znaczące państwo jak Korea Północna, poprzez to, że z inicjatywy Władimira Putina związuje się nowymi umowami o charakterze wojskowo-ekonomicznym z Rosją, mając na to poparcie władz w Pekinie, samego Xi, dokonuje takiej sytuacji, że oto na Ukrainie za sprawą dostarczanych zasobów sprzętu dochodzi do tego, że to Azja zaczyna kontrolować wydarzenia w Europie, co jest ewenementem w skali historycznej, bo do tej pory było tak, że wszelkiego rodzaju wielkie konflikty, w tym wielkie wojny jak pierwsza, druga i zimna wojna, były toczone w ramach sił europejsko-amerykańskich, czyli w ramach Wielkiego Atlantyku i tutaj się nic generalnie rzecz biorąc z zewnątrz nie mogło przydarzyć i właśnie doszliśmy do tego momentu, w którym nastąpiła, nastąpiła strategiczna i fundamentalna zmiana. Do tego należy jeszcze dodać, albo może należałoby od tego zacząć, że podglebiem do tej zmiany było zbliżenie irańsko i Iranu z Arabią Saudyjską, dwóch odwiecznych wrogów, rywali toczących na różnym poziomie wojny między sobą, wojny, które się tak ładnie nazywają wojnami hybrydowymi i bezwzględną wojnę polityczno-ekonomiczną, gdyż w ramach systemu OPEC, w którym Arabia Saudyjska jest państwem najważniejszym, zapadają decyzje, które wpływają na poziom ceny ropy naftowej, tej, która jest ropą lekką, ma inną klasyfikację niż ciężka ropa rosyjska, co warto zawsze jest zaznaczyć. Chodzi o to, że teraz z inicjatywy Arabii Saudyjskiej, co jest niesamowite, doszło do sytuacji, w której nastąpiło zbliżenie z Teheranem i z Teheranem przeciwko Izraelowi. To oznacza z kolei, że tutaj przynajmniej jak na razie topór wojenny zostanie może nie zakopany, ale odłożony na bok i głównym wrogiem jest Izrael. A to zbliżenie było możliwe, ponieważ wcześniejsza, trwająca spory czas mediacja chińska pomiędzy Teheranem a Arabią Saudyjską doprowadziła właśnie do tego, że te dwa państwa zaczęły się do siebie zbliżać i szukać wspólnych korzyści niż tylko i wyłącznie rywalizacji na terenie Azji Mniejszej, na terenie Azji, na terenie Bliskiego Wschodu. To z kolei w połączeniu z Koreą Północną powoduje, że Stany Zjednoczone zaczynają mieć pewnego rodzaju kwadraturę koła, bo przestały mieć strategiczną, globalną inicjatywę w zakresie tego, co się dzieje na świecie. One utraciły ją w pewnym sensie już wcześniej, natomiast generalnie rzecz biorąc, kiedy Joe Biden, odchodzący już prezydent, zapowiedział, że Ameryka wraca, okazało się, że Ameryka nie była zdolna pod jego przywództwem wrócić. Pytanie, czy Donald Trump będzie w stanie to odkręcić. No, jego hasła wyborcze i postawa jak na razie sugerują nam, że będzie bezpardonowo dążył do osiągnięcia tego celu, aby Ameryka w sposób rzeczywisty do polityki globalnej wróciła i żeby w geopolitycznej wojnie strategicznej zaczęła odgrywać pierwszą znaczącą rolę, która została jej tutaj zaprzepaszczona. No ale generalnie rzecz biorąc, czy tylko chodzi o to, że są to błędy popełnione przez popełniu, po, poprzednią administrację, czy raczej to jest sprawa, która ma dużo głębsze podłoże i generalnie rzecz biorąc nie da się pewnych rzeczy bardzo szybko i łatwo odwrócić. Mianowicie w momencie, kiedy w Europie zaczęto mówić o tym, głównie za sprawą prezydenta Macrona, o tym, że NATO wyśle wojska na Ukrainę, wzbudziło to oczywisty alarm na Kremlu, no i zaczęto szukać tam remedium, w jaki sposób można z tą sytuacją sobie poradzić. No i tutaj znaleziono sprawę z Kimem, no bo on też ma swoje partykularne interesy. Wcześniejsza współpraca Rosji i Korei Południowej była o tyle ograniczona, że to jest kraj, który wymaga nieustannego wsparcia, nie dając w zamian ani ekonomicznych, ani jakichkolwiek innych specjalnych korzyści, i awanturowanie się Kima i straszenie wszystkich dookoła wojną nuklearną nie przyniosło mu też specjalnie innego pożytku, jak to, że obudził Koreę Południową i obudził Japonię co do tego, że pewne rzeczy mogą stać się faktem, jeżeli sprawy dalej będą toczyły się tak, jak się toczą. Ale już podpisanie umowy dotyczącej tego, że rakiety balistyczne i zapasy amunicji z Korei Północnej są kierowane na wojnę na Ukrainie w setkach tysięcy sztuk, podejrzewam, że przekraczają milion, oznacza to, że sytuacja się na Ukrainie zmienia w tym sensie, że Rosja zyskuje jeszcze jeden oddech. Nie oznacza to, że jeśli chodzi o Ukrainę, Rosja będzie to, toczyła tą wojnę tak długo, jak zechce, no bo generalnie rzecz biorąc Rosja ma też swoje ograniczone zasoby, choć są one niewątpliwie większe niż ukraińskie pod każdym względem. Niemniej jednak problemy ekonomiczne, wojskowe, logistyczne w Rosji narastają i to nie jest taka sytuacja, w której będzie można robić jeszcze ileś tam nie wiadomo jakich fal mobilizacyjnych po to, żeby tą wojnę przedłużać. Ona podobnie, tylko w innym wymiarze jak na Ukrainie, czym dłużej będzie trwała, tym będzie Rosję coraz więcej kosztowało i koszt ten będzie rósł w tempie geometrycznym, a to oznacza, że ewentualna jakaś lepsza przyszłość dla Rosji stoi coraz, pod coraz większym znakiem zapytania, o czym władze na Kremlu sobie zdecydowanie zdają sprawę. Więc manewr z Koreą bezpośrednio jest związany z tym, aby podnieść poprzeczkę licytacji i zbić te argumenty, że wojska natowskie mogą się pojawić na terenie Ukrainy i tworzyć tam rodzaj bufora, który zabroni Rosji robienia, robienia tego, co chce. Niemniej jednak z drugiej strony Władimir Putin nie jest w stanie no, doprowadzić do sytuacji, w której jeżeli taka decyzja, taka wola polityczna powstanie pomiędzy państwami NATO, że wojska ich znajdą się na Ukrainie, no to nic nie jest w stanie ze strony Rosji, Rosja nie jest w stanie nic zrobić, żeby tą decyzję powstrzymać, z tego prostego względu, że salwa nuklearna ani inne tego typu rzeczy niespecjalnie wchodzą w rachubę, z tego względu, że automatycznie bardzo mocno obniżają pozycję negocjacyjną Rosji. Staje Rosja wtedy pod murem i no, nie jest to najbardziej komfortowa sytuacja. Zatem to, co pozostaje, to jest kwestia podbijać swoją cenę, bo od, od tego momentu, od generalnie rzecz biorąc czerwca tego roku, jak mówiłem, ta wojna, która się toczy na Ukrainie, jest to tak naprawdę wojna, której celem są negocjacje, w jaki sposób ona ma się zakończyć, to znaczy w tym sensie strefa wojny gorącej ma się zakończyć, bo nie sądzę, żeby Rosja, zawierając mniej lub bardziej korzystny bądź niekorzystny dla siebie kompromis w tej sprawie, odpuściła ten temat w dłuższym okresie czasu. Zatem ta sytuacja posłużyła do tego, żeby tutaj zaangażować państwa azjatyckie. No i generalnie rzecz biorąc, patronat chiński jest tutaj dość istotny, powiedziałbym strategicznie zasadniczy. Niemniej jednak wyciąganie z tego wniosku, że Putin jest wasalem Xi, jest totalnym, całkowitym nieporozumieniem. Rosja żadną miarą nie jest krajem podporządkowanym Chinom. Nie jest też oczywiście krajem Chinom równorzędnym, ale generalnie decyzje moskiewskie zapadają w Moskwie i są obliczane wedle rosyjskich możliwości i rosyjskiego widzenia swojej pozycji międzynarodowej, jak i wewnętrznej w tym całym układzie. Chiny oczywiście korzystają z tego strategicznego przeniesienia sytuacji konfliktowej z Azji na teren europejski i to jest ta zmiana, która powoduje, że te pomysły w Stanach Zjednoczonych, które do tej pory brały górę w tych różnego rodzaju dyskusjach, bo one się niestety albo stety przenosiły na politykę zagraniczną Stanów Zjednoczonych, to tak jak twierdziłem, że nie ma tam żadnej strategii, bo jej nie ma i nie będzie. Stany Zjednoczone podchodzą i reagują w sposób doraźny na wszelkiego rodzaju sytuacje. No i tutaj z tą sytuacją też będziemy mieli do czynienia, próbę rozwiązania tej kwadratury koła, co zrobić. Ilość żołnierzy koreańskich w tej wojnie nie ma żadnego znaczenia, no chyba że zostanie tam wysłany kontyngent wielkości armii, czyli przekraczającej sto tysięcy żołnierzy z całym y, pełnym wyposażeniem, to wtedy możemy mówić, że jest to jakaś istotna interwencja z punktu widzenia y, wojskowego, natomiast istotą tutaj jest polityka, natomiast y, wojsko, wojna służy tylko i wyłącznie temu, aby ustawiać swoją pozycję negocjacyjną w tym, co ma nadejść. Dlatego, że kluczem jest to, że sposób zawarcia zawieszenia broni, do tego byśmy się na razie ograniczyli, będzie mówił nam o tym, że jeżeli Stany Zjednoczone nie postawią jednoznacznie na zwycięstwo Ukrainy, co jest nieprawdopodobne, przynajmniej dzisiaj i w okolicznościach, które będą występowały w roku dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym, no to <clears throat> generalnie rzecz biorąc Europa, NATO i Stany Zjednoczone zaczną być przez Chiny, Rosję przy pomocy niewielkiej i mało znaczącej Korei Północnej kontrolowane na terenie Europy. To oznacza, że nastąpi rewizja polityki, w, jeśli chodzi o rejon Pacyfiku. To nie znaczy, że Amerykanie odpuszczą, no bo generalnie rzecz biorąc pytanie jest takie, czy są tym zainteresowani, ale problem jest bardzo poważny, poważniejszy niż to, co nam się na ogół wydaje. Jednym z kluczowych zagadnień, które jest poruszane w różnych mediach zagranicznych komentujących politykę międzynarodową, szczególnie tych amerykańskich, jest nie do końca zrozumienie, na czym polega przewaga chińska dzisiaj nad Stanami Zjednoczonymi i z czego tak do końca bierze się słabość Stanów Zjednoczonych, pomimo tego, jak już mówiłem, w ostatnim podcaście, Stany Zjednoczone naprawdę się całkiem nieźle rozwijają. Można powiedzieć, że rozwijają się najlepiej na świecie. Chiny ten dystans zaczynają tracić, ale nie zapominajmy o tym, że na czterdzieści bodajże siedem kluczowych technologii światowych, trzydzieści bodajże chyba cztery wskazane są na to, że mają tam przewagę Chińczycy, nie Amerykanie. I to jest tylko jedna rzecz. Druga to jest to, o czym też już mówiłem wielokrotnie, rzecz, która jest słabo tłumaczona, mianowicie to, że za wzrost potęgi chińskiej w dalszym ciągu płacą amerykańscy konsumenci i podatnicy, płaci za to budżet Stanów Zjednoczonych i generalnie rzecz biorąc ogólne zadłużenie gospodarki Stanów Zjednoczonych ze względu na to, że marża cashowana jest na terenie Stanów Zjednoczonych, pomimo tego, że w części jest albo w dużej części jest wytwarzana na terenie Chin bądź innych państwach, co z kolei powoduje, że manewry wewnątrz działającego przedsiębiorstwa amerykańskiego są dość ograniczone, natomiast dalszy ten stan rzeczy no, będzie powodował, że Ameryka może się zrywać co jakiś czas do jakiejś mobilizacji, natomiast w dłuższym okresie czasu bez zbudowania w końcu jakiejś przemyślanej strategii, która będzie kompromisem pomiędzy głównymi obozami politycznymi, a zarazem kompromisem z wiodącymi grupami działającego przedsiębiorstwa amerykańskiego, nie przyniesie większego rezultatu, bo Chiny niezależnie od tego, w jaki sposób sobie radzą mniej lub bardziej ze swoimi również wielkimi fundamentalnymi problemami, których głównym problemem jest siwa fala. Tutaj podpowiem, że jest to problem wynikający z tego, że pomimo, że Chiny są państwem komunistycznym, czyli tak zwanym państwem, w którym rządzą robotnicy i chłopi w cudzysłowie, to nie ma tam systemu opieki społecznej ani medycznej w rozumieniu europejskim, który był bardzo intensywnie budowany zarówno w samych Sowietach, jak i krajach demokracji ludowej. U nas pozostałość tego systemu w dalszym ciągu funkcjonuje i pod wieloma względami daje dużo lepsze wyniki niż zdrowotne systemy anglosaskie, co ciągle nie możemy przyjąć do wiadomości, że potrafimy niektóre problemy pomimo różnych naszych tutaj słabości rozwiązywać stosunkowo lepiej, dawać lepszą opiekę i lepsze efekty. Wracając do Chin, no to tutaj problem się zasadza na tym, że jeżeli tego systemu wsparcia dla osób, które już nie mogą pracować, nie ma zabezpieczenia na starość, bo tym jedynym zabezpieczeniem no to były dzieci, które brały na dożycie pod swoją opiekę swoich rodziców, no to generalnie rzecz biorąc społeczeństwo składające się w decydującej większości z jedynaków nie jest w stanie sobie poradzić. Będzie miała i już ma z tym problem nawet klasa średnia, która jak na warunki chińskie zarabia całkiem nieźle w porównaniu do warunków europejskich też nie jest to najgorzej. Więc tutaj Chiny będą miały z tym problem, niemniej jednak nie mają zamiaru właśnie po to, żeby utrzymać żywotność swojej ekonomii, po to, żeby utrzymać dostęp do rynków, rezygnować, cofać się i zwijać swoje sztandary, wręcz przeciwnie, będą parły w dalszym do, ciągu do tego, żeby swoje możliwości ekonomiczno-polityczne rozszerzać. Dlatego generalne, największe strategiczne inwestycje, jak rozwój Schengen, o którym swego czasu mówiłem, zresztą do tego za jakiś czas wrócimy, są rzeczami, których Chiny się nie wycofują, nie zwijają. Zatem Stany Zjednoczone, Unia Europejska no, mają strategiczny wielki problem, z którym nie bardzo do końca wiadomo, co zrobić, dlatego że decyzje, które trzeba by było podjąć w ramach Unii Europejskiej, naruszają istniejący porządek polityczno-społeczny, na którym obecna ekipa rządząca Unią Europejską wyrosła. Oznaczałoby to, że trzeba by było radykalnie rewidować na przykład Zielony Ład, pewne określone polityki socjalne. Trzeba by było zacząć zmieniać w ogóle myślenie o tym, w jaki sposób biznes mały i średni będzie mógł z powrotem odżyć. No ale tutaj myślenie jest w drugą stronę, jest tendencja do centralizacji, do budowy czempionów z zostawieniem wszystkiego, co do tej pory zostało osiągnięte. Czytając wywiady i rozmowy z głównymi przedstawicielami nowego, obecnego obozu rządzącego w Unii Europejskiej, którego przedstawicielem jest obecna koalicja rządząca w, w Polsce, nie widać tam, aby nastąpiła jakaś głębsza refleksja nad przyczynami tego stanu rzeczy. Kraje są potężnie zadłużone, Unia Europejska będzie próbowała jakimś wspólnym długiem rozwiązywać kolejny problem, ale jeżeli wydajność spada, przychody spadają, dochód też spada, no trudno jest oczekiwać, żeby w tym zakresie poza pewnymi falami napływu nowego pieniądza wywoływało to jakieś lepsze efekty, tym bardziej, że siwa fala w jeszcze większym stopniu drąży Unię Europejską. W inny sposób Stany Zjednoczone, one mają dłuższy pod tym względem oddech, z tego względu, że jako kraj imigrancki rozwiązują te problemy w sposób bardziej naturalny niż Europa jest zdolna w ogóle o tym pomyśleć, tym bardziej, że dla kilku krajów europejskich tak naprawdę pod tym względem już jest za późno. Zmiana ta ma charakter fundamentalny. Stoimy wobec sytuacji, w której Literacko rzecz ujmując, oto statki chińskie, hinduskie, <clears throat> koreańskie, japońskie przypłynęły do brzegów Europy i Stanów Zjednoczonych i nawiązując tutaj do okresu wielkich odkryć geograficznych, mamy ten moment, kiedy to od oni odkrywają nas, a nie my odkrywamy ich. Kiedy myśmy ich odkryli, historia potoczyła się w ten sposób, że Europejczycy i Amerykanie na dwa stulecia zdominowali świat. <coughs> Przepraszam. Zapraszam zatem do polityki wielkich obszarów. W przygotowaniu jest taki temat jak polityka i sztuczna inteligencja. To są rzeczy, które w naszym takim popularnym rozumieniu ze sobą się w niewielu punktach stykają, nie mają jakby większego znaczenia dla naszego życia. Tymczasem jest zupełnie odwrotnie. To znaczy zarówno polityka, jak i sztuczna inteligencja, podobnie jak ekonomia, niezależnie od tego, co my myślimy na ten temat, nie tylko włażą do naszego życia, ale po prostu je w dużej mierze determinują, określają, łącznie z tym, że narzucają nam określony sposób myślenia, widzenia, przyjęcie pewnych określonych wartości i rozwiązań, gdzie część z nich stosujemy w sposób dość bezwiedny, traktując jako właściwe, no bo generalnie jesteśmy przekonani, że inni też tak robią. Dziękuję wszystkim za komentarze, dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcje. Zapraszam oczywiście do moich książek. Dziękuję wszystkim, do, którzy wytrwali do tego momentu i zapraszam na następny raz.